W tym przypadku omawiamy instalację do automatycznego nakładania uszczelnień. Tutaj widzimy moduł hydrauliczny z dwoma zbiornikami ze stali nierdzewnej na komponenty A i B. Zbiornik komponentu B jest wyposażony w filtr osuszacz, okno inspekcyjne oraz czujnik minimalnego poziomu. Przy zastosowaniu modułu automatycznego napełniania montowany jest również czujnik maksymalnego poziomu. Przewidziano króćce do podłączenia modułu automatycznego napełniania. Zbiornik komponentu A posiada mieszadło na pokrywie, system nasycania powietrzem oraz czujnik minimalnego poziomu. W przypadku użycia modułu napełniania instaluje się także czujnik maksymalnego poziomu. Manometr wskazuje ciśnienie w zbiorniku. Zainstalowano okno wziernikowe do kontroli wizualnej. Dozowanie odbywa się za pomocą pomp dobranych do właściwości stosowanego materiału. Linia podająca jest wyposażona w czujnik ciśnienia oraz silnik pompy z przekładnią. System zawiera również trzeci zbiornik na środek czyszczący z osobnym regulatorem ciśnienia. Instalacja wyposażona jest w blok przygotowania powietrza z trzema niezależnymi regulatorami. Po uruchomieniu systemu na panelu sterowania pojawia się sygnał świetlno-dźwiękowy informujący o braku komponentu B. Wszelkie błędy systemu są sygnalizowane wizualnie i akustycznie przez to urządzenie. Napełniamy zbiornik komponentu B. Proces jest prosty i może go wykonać jedna osoba. Po zakończeniu napełniania błędy znikają, a system jest gotowy do pracy.
Po uruchomieniu instalacji otwiera się menu główne, w którym widoczne są wszystkie parametry systemu. W tym oknie prezentowane są dane komponentu A, jego aktualny poziom, ciśnienie w linii, temperatura oraz status pracy zaworów i pomp. Analogicznie przedstawiane są dane komponentu B, poziom, ciśnienie, ilość przetworzonego materiału oraz status pracy pomp i zaworów. W tym przykładzie nie są one podświetlone, ponieważ instalacja jest nieaktywna. W menu mieszalnika widoczna jest praca wszystkich zespołów. Na tym etapie zawory są zamknięte, rotor nie pracuje, proces nie jest aktywny. Poziom środka czyszczącego jest prawidłowy. Można uruchomić wymuszone czyszczenie głowicy mieszającej, włączyć mieszadło komponentu A, ustawić program dozowania lub zmienić tryb pracy instalacji. Następnie przechodzimy do menu parametrów instalacji, gdzie znajdują się parametry technologa i operatora. System przewiduje różne poziomy dostępu. W tym przypadku aktywny jest poziom serwisowy, umożliwiający zmianę ustawień obu kategorii. W menu systemów komponentów ustawia się proporcje komponentów A do B, współczynniki wagowe oraz maksymalne dopuszczalne ciśnienie w liniach. W przypadku przekroczenia wartości granicznej system zgłasza błąd. W menu technologa dostępne są również parametry zalewania, wprowadzane ręcznie. Na podstawie obliczeń łączna wydajność komponentów A plus B wynosi 1,9 grama na sekundę. Można również ustawić aktualną prędkość pracy maszyny. Parametry te są dostosowywane do każdej szerokości uszczelnienia, w tym przypadku od 8 mm do 16 mm. Technolog definiuje i zapisuje ustawienia, a operator wybiera odpowiedni program dozowania zgodnie z szerokością uszczelki dla danej części. W menu technologa można także ustawić czas przedmuchiwania i czyszczenia głowicy mieszającej, w tym timer automatycznego mycia, czas mycia i przedmuchu oraz prędkość obrotową rotora. W menu przygotowania komponentów można ustawić czas nasycania, mieszania oraz recyrkulacji. Po uruchomieniu instalacji operator wchodzi do tego menu, gdzie widoczne są powielone wskaźniki z menu głównego. Przechodzimy do sekcji Nasycanie i uruchamiamy nasycanie komponentu A.
W menu technologa ustawiono timer na 900 sekund, który można zmienić w dowolnym momencie. Uruchamiamy mieszadło oraz recyrkulację obu komponentów. Ciśnienie w linii rośnie, co potwierdza pracę zespołów pompowych. Materiały krążą w obiegu przez przewody elastyczne i wracają do zbiorników. Po zakończeniu przygotowania, zgodnie z ustawieniami technologa, system automatycznie wyłącza nasycanie i recyrkulację, po czym można rozpocząć proces roboczy. Instalacja może być opcjonalnie wyposażona w system podgrzewania komponentu z możliwością ustawienia i kontroli temperatury komponentu A. Z poziomu menu głównego można przejść do dziennika pracy, gdzie zapisane są dane o dozowaniu dla każdego programu i szerokości uszczelki. Dane można eksportować na pendrive lub komputer. Wszystkie elementy automatyki pochodzą od naszego partnera Delta, Tajwan, sterownik PLC, falowniki, panel operatorski oraz zasilacze. Szafa sterownicza jest wyposażona w system wymuszonej wentylacji, gniazdo do podłączenia komputera i gniazdo zasilania 230 V. Urządzenie mieszające w standardzie posiada układ chłodzenia komory mieszania, przeznaczony dla produkcji o dużym obciążeniu. Nasza instalacja umożliwia nakładanie bezszwowych uszczelnień dla klientów produkujących filtry HEPA. Na przykładzie ze stali nierdzewnej przedstawiono uszczelkę bezszwową o wysokiej przyczepności wykonaną w technologii niemieckiej. Ta sama technologia stosowana jest przy produkcji drzwiczek rewizyjnych do systemów wentylacyjnych, uszczelnienie na całym obwodzie oraz przy produkcji drzwi do myjek Aquablast.